No cześć, witam cię serdecznie. To jest kolejny odcinek z Anime Vanguards w Robloxie. No i słuchajcie, wreszcie, wreszcie się doczekałem. Na banerze mamy Gojo na samym środku, czyli no największa szansa jest na zdobycie właśnie go. Przy okazji mamy też Itadoriego, mamy też Sung Jin-woo. Ja nie wiem, nie pamiętam, jak ten gościu nazywał się w Solo Leveling, w sensie normalnie, więc, a w Robloxie są oczywiście nazwy przerobione, więc no cóż, nie jestem do końca pewien. Słuchajcie, dzisiaj naprawdę wielki opening, bo chcę kilka tych Gojo podropić, więc możliwe, że wydamy całe moje 130 tysięcy gemów, także myślę, że na polskim YouTubie, jeśli chodzi o tę grę, to będzie największy opening, także zostaw lajka, <laughs> jeżeli ci się podoba i jeżeli chcesz więcej tego typu filmów. No i co? Ja nie przedłużam, lecimy. Ktoś się mnie pytał w komentarzach, jak pominąć, żeby nie było tej animacji przy otwieraniu. A, wiem, co jeszcze musimy zrobić. Kupimy sobie, skoro już otwieramy tak, wiecie, tak za aż tyle gemów, to wydaje mi się, że kupimy sobie ultra szczęście. Może super lucka też, chociaż może tylko ultra szczęście, nie wiem. Czytałem gdzieś, że to się jedno z drugim niby nakłada, ale też nie jestem do końca pewien, czy tak jest. Chyba tak jest. Dobra, nie wiem, kupmy jedno i drugie. Kupmy jedno i drugie, najwyżej stracę, trudno. Kupimy jedno i drugie. Zobaczmy, faktycznie dwie potki w tym momencie działają. No i co? Lecimy, moi drodzy. Aha, chciałem jeszcze tylko pokazać, jak skipować przy otwieraniu. To było gdzieś tutaj, nie pamiętam. Auto sell units to nie, auto skip waves to nie. Nie pamiętam teraz. <laughs> Nie pamiętam, to gdzieś tu było. Skip summon animation. To tutaj musicie sobie ustawić. Dobra, nie przedłużam, lecimy, mamy sporo do otwierania, więc zaczynamy. Więc zaczynamy, jeszcze tylko upewnię się, że wszystko się ładnie nagrywa. Okej, wszystko się nagrywa. No i co? Czekamy na naszego pierwszego mityka. Miejmy nadzieję, że od razu uda się trafić Gojo. Byłoby mega spoko. On jest teraz aktualnie najmocniejszą jednostką, plus jest tam niewrażliwy na większość efektów, jakie przeciwnicy mogą na was nałożyć, na stuny, nie stuny, więc jest świetny do farmienia tak naprawdę wszystkich możliwych stage'y. Także no zdecydowanie chcę na niego dzisiaj zapolować. Poszło nam aktualnie już około 5000 gemów, więc zrobiliśmy w tym momencie już ponad 100 losowań, więc znaczy no po prostu 10 razy po 10, nie? Czyli ogólnie 100 summonów. I na razie bez żadnej mitycznej postaci. O, mamy pierwszą mityczną postać, jest to Choso, <laughs> bo wydaje mi się, że on tak się nazywał w anime. To ciekawe, bo nie jest to żadna postać, na którą mamy największą szansę na tym banerze, więc no ale spoko. Jest to postać z nowego eventu, której nie miałem do tej pory, więc na pewno nie będę narzekał. Klasycznie skończyło mi się miejsce, więc trzeba szybciutko to miejsce zrobić. Póki co wydaje mi się, że po prostu sprzedam wszystkie jednostki, jakie mam. Po prostu wszystkie jednostki, jakie mam epickie.
Przydałoby mi się w ogóle niedługo trochę więcej miejsca, bo już naprawdę zaczyna być z tym miejscem krucho. Tak w sumie. Też parę na pewno jednostek legendarnych mogę sprzedać, bo też ich mam naprawdę mega, mega dużo. Posprzedajemy sobie tutaj co nieco, trochę tych Itachi. Dobra, 61 jednostek sprzedanych, 14 tysięcy kasy, spoko. Kasa się przyda, bo teraz jest ten Gold Merchant, więc jest co z tym goldem robić. I przyznam się, że żeby codziennie kupować u tego Gold Merchanta wszystko, to chyba trzeba, w sensie wszystko, co się opłaca jakkolwiek, to chyba trzeba wydawać tak z 50 tysięcy. Okej, mamy Itadoriego, czyli kolejny mityk, natomiast póki co bez żadnego Gojo, no ale wiadomo, zero stresu z tym związanego, ponieważ na razie otworzyłem tylko za 10 tysięcy, no trochę za ponad 10, za 12 tysięcy, a przypominam, że mamy 130 tysięcy w razie czego, więc jest to ilość gemów, którą w sumie zbierałem przez, no myślę, że ponad tydzień, no myślę, że ponad tydzień na spokojnie. Także, no cóż, na pewno trochę czasu to jest. <laughs> Nie ma co ukrywać, ale spoko, no jakby, tak jak mówię, na tym banerze jak najbardziej moim zdaniem warto. Tak naprawdę już jestem trochę zadowolony, bo mam dwie nowe postaci, których nie miałem do tej pory, a wiadomo, nowe postaci zawsze są spoko. Być może też, okej, znowu problem z inventory, no niestety. Zastanawiam się, czy epików od razu nie sprzedawać, ale powiem wam, epików nie chcę sprzedawać, bo sobie pomyślałem, że może jak się trafi jakiś fajny trade, to sobie zostawię, no wiecie, z epikami jest tak, że mogę trafić, chociaż nie wiem w sumie, czy ja mogę trafić teraz coś ciekawego. No pomyślałem, że jak będzie jakiś fajny trade, to może jednak zostawię, bo może w przyszłości będzie można trade'y przerzucać między postaciami. No ale z drugiej strony ta moja logika nie ma sensu, dlatego że teraz to do mnie dotarło, że to dlaczego rarów też nie zostawiam, nie? I dlaczego nie sprawdzam wszystkiego, wiecie, <laughs> z rarami włącznie, nie? Tylko tak wybiórczo do tego podchodzę, no nie wiem. No nie wiem sam. Wiem, że naprawdę sporo golda w tym momencie mamy po tym otwieraniu, co też mnie dosyć ustawia, bo dzięki temu, okej, mamy Sung Jin-woo, <laughs> nie pamiętam, jak się dokładnie nazywał, spoko. To będzie moja druga kopia jego, więc o, kolejny Itadori, mamy dwóch Itadori. To jest dosyć zabawne, że mamy dwóch Itadori, a żadnego Gojo, <laughs> na którego jest najwięcej szansy na tym banerze. No cóż, jest jak jest. Życie to nie bajka. Wydaliśmy w tym momencie 22 tysiące gemów, więc no troszeczkę już to jest, nie będę ukrywał. Natomiast no cóż, statystycznie fajnie by było, jakby nam już wypadł jakiś Gojo, nie ukrywam. No nic, najważniejsze dla mnie to, żeby był chociaż jeden, nie? Chciałbym mieć kilka, żeby móc, wiecie, robić to Ascension, czyli wiecie po prostu, że wzmacniacie odrobinę statystyki. Jeżeli macie kopię jakiejś postaci, to możecie się jej pozbyć, wzmacniając jej statystyki. I to można zrobić 3 razy tak naprawdę. Więc no nie ukrywam, fajnie by było sobie coś takiego zrobić.
Z Gojo. Chciałem właśnie tylko, wiecie, żeby to wymaksować, to musiałbym mieć 4 kopie, a póki co widzę, że po 30 tysiącach nie mamy. Okej, mamy pierwszego Gojo, fajnie, fajnie, fajnie. Lecimy w takim razie dalej, lecimy, nie, wiecie, nie zatrzymujemy się na tym. <laughs> Nie zatrzymujemy się, jakieś Inumaki, fajnie. Chociaż ten Inumaki to już nam chyba też przed chwilką wypadł. No i dobra, lecimy, sprzedajemy ponownie wszystkie jednostki. O, ten trade chyba był nie najgorszy, ten, który tam był. No ale dobra, na razie się tym nie przejmujemy, nie zajmujemy. Też oczywiście będę chciał przerolować statystyki. O, Shiny, to Shiny sobie zostawimy. Shiny postać sobie zostawimy, dlaczego nie? Dobra, lecimy, lecimy. Tak jak mówię, będę chciał oczywiście temu Gojo też przerolować statystyki. Będziemy chcieli mu zalosować jakiś trade. No mam sporo możliwości, bo do tej pory praktycznie w ogóle tego nie robiłem dla żadnej postaci, więc jeśli o to chodzi, tak mówię, no mam naprawdę sporo tutaj możliwości. Dobra, sprzedaliśmy w tym momencie 100 postaci za 50, za 25 tysięcy, mega spoko. No i co, lecimy dalej. Summonujemy. Rare'owe postacie są automatycznie sprzedawane oczywiście, bo mam to zaznaczone, żeby rare'owe postacie mi od razu sprzedawało, bo tak to byśmy tu spędzili, nie wiem, pół dnia, a tak to no jest całkiem stabilnie. <laughs> Całkiem stabilnie. No chciałbym tylko więcej tych Gojo trafić, to na pewno. Mogę go od razu ewoluować. To też taka ciekawostka, że nie ma dla mnie problemu, jestem w stanie go z automatu ewoluować, bo mam odpowiednią ilość tamtych palców Sukuny. Wydaje mi się, że mam odpowiednią ilość wszystkiego, bo mam sporo tych materiałów do ewolucji, więc powinienem być w stanie go zrobić od razu na... No w sensie od razu powinienem być w stanie zrobić jego ewolucję. To jest oczywiście też mega, mega fajne. Kurczę, mam te mikstury, które zwiększają mi szanse na te mityki, a teraz no prawie na pity będę uderzał. Zobaczcie, 200, no może nie prawie, mam 280. No nie, ale w sumie no chyba na pity dopiero złapię. Okej, mamy kolejnego Itadoriego. Mam trzech Itadori. <laughs> Trzech Itadori i jednego Gojo. Spoko. W sensie nie narzekam, bo Itadori może być też całkiem OP. W momencie, w którym wyjdzie możliwość ulepszenia go do Sukuny, o ile to go będzie można ulepszyć do Sukuny, ale tak podejrzewam, to myślę, że on może być całkiem OP, więc fakt, że mam też tylu Itadorich, no jakby nie jestem zły z tego tytułu, <laughs> tak bym to powiedział. Nie jestem jakoś za specjalnie zły, więc spoko. Szkoda tylko, no mówię, no jednak w tym momencie wydaliśmy już około 50 tysięcy gemów, udało się trafić tylko jednego Gojo. O, Blitz, to jest bardzo dobry ten, to jest bardzo dobry trade.
No, trochę traitów fajnych nam się połapało. Ja chcę zobaczyć, jak będę miał jakąś legendarną postać z fajnym traitem. To wtedy będzie można też coś pomyśleć. Może żeby ją dołączyć do teamu. Bo jak będę grał Gojo, to wiecie, do tej pory miałem Sakurę w teamie, a to dlatego, że ona jako jedyna mogła leczyć. Wydaje mi się, że to jest jedyna postać, która może leczyć, jak wasze inne postacie zostaną zestunowane. I na niektórych po prostu stage'ach to ciężko bez tej możliwości usuwania stunów. Czekajcie, ja musiałem tą Shiny sprzedać. Gdzieś. Poprzednio. Bo nie widzę już w moim teamie tej Shiny. Ciekawe, czy tu w ogóle... Szkoda, że chyba nie można tutaj zablokować jakiejś... Okej, tu mamy Shiny też. Jednostkę, spoko. Chyba nie można tutaj zablokować jednostek, żeby wiecie, przez przypadek ich nie sprzedać. Jest to trochę kłopotliwe. Jest to odrobinę kłopotliwe, nie będę ukrywał. Dobra, sprzedajemy. O, już wszystkie legendy prawie sprzedałem. Dotarliśmy już do samych mityków. <laughs> Praktycznie. No bez kitu. Dobra, to czy ja na pewno chcę sprzedać aż tyle tych legend? No nie wiem, czy aż tyle chcę. Ten jest, tego sobie zostawię, bo on jest pod zarabianie. A resztę chyba akurat mogę sprzedać. Let's go. 25 tysięcy ląduje na moje konto. Otwieramy dalej, bo nie ma czasu. Nie ma czasu do stracenia, słuchajcie. <laughs> Nie ma czasu do stracenia. Okej, spoko. Kolejna ta jednostka pod zarabianie. Fajnie. No i co? Szkoda tylko, że tą shiny jednostkę jedną sprzedałem, bo przez nieuwagę. No cóż, muszę trochę bardziej uważać. <laughs> Tak zgaduję. Mamy póki co, okej, mamy Inumakiego. Lecimy dalej. Fajnie, bo też moje sporo golda już mam. Gold się na pewno przyda. Po tym update'cie naprawdę gold jest spoko. W sensie jest co z nim robić, więc szczególnie te materiały do upgrade'ów, one potrafią być dosyć drogie. Dobra, no na razie bez żadnego mityka. Coś na początku lepiej oddawało, tak bym powiedział. Mamy aktualnie, zostało nam 75, 74 tysiące gemów, czyli dalej więcej niż połowa tego, od czego zaczynaliśmy. Natomiast no na razie był tylko jeden Gojo. Spoko, no wiecie, nawet z jednego będę się cieszył, ale wolałbym mieć kilku na pewno. Jeżeli będę miał jednego, to i tak, okej, mamy drugiego, fajnie. Fajnie, fajnie, mamy dwóch w tym momencie. Lecimy sobie dalej w takim razie. No i w ogóle ja nie wiem, jak to działa, ja muszę się zastanowić, bo jak się wbija te gwiazdki i potem się ewoluuje taką postać, to czy ona ma od razu gwiazdki? W sensie, wydaje mi się, że tak, będę musiał to przetestować. Mam Itadoriego, więc sobie to zrobię na Itadorim zaraz i zobaczymy.
Bo w sumie jestem ciekaw, czy to tak działa. Mam nadzieję, że tak, nie? Natomiast teraz tak się zacząłem zastanawiać, czy jak komuś wbijecie jakiejś postaci więcej niż jedną gwiazdkę, w sensie jakoś więcej gwiazdek, to czy jak zrobicie jej ewolucję, to czy ta ewolucja również będzie miała więcej gwiazdek? Bo to jest w sumie dosyć ciekawe pytanie. Czy może, żeby zwiększyć ilość gwiazdek w ewolucji, to też trzeba zrobić, też trzeba mieć... Kurczę, po co mi te traity? No, mógłbym je zostawić, ale czy też trzeba mieć po prostu ewolucję, nie? Czyli czy chodzi mi o to, czy ewolucją można zwiększać tylko ilość gwiazdek innej ewolucji, nie? To chyba by było dziwne, wydaje mi się, że tak nie jest, ale lepiej sprawdzić tak czy siak. Mówię, szkoda, że nie da się przefiltrować, ten w ogóle też miał blitz. Szkoda, że nie da się przefiltrować, żebym na przykład nie mógł sprzedać żadnej jednostki shiny, bo w tym momencie widzicie, ile ja tego przeklikuję. Więc szansa, że ja coś takiego zrobię przez przypadek jest po prostu bardzo duża, co się zresztą już raz stało. Nie będę ubolewał jakoś bardzo, no bo to wiadomo, też jakaś super tragedia się nie wydarzyła. Ale jednak, wiecie, jako osobę, która lubi tu kolekcjonować te jednostki, no to zwyczajnie mnie boli taki incydent. <laughs> Dobra, 95 samonów poszło do sprzedania, lecimy dalej. Szkoda, że nie można zwiększyć rozmiaru waszego ekwipunku. Myślę, że to by sporo pomogło. Dobra, w tym momencie jesteśmy plus minus na połowie naszego samonowania. W sumie wynik jest spoko, bo jesteśmy na połowie, mamy dwóch gojo, więc jakby się utrzymał taki, jakby się takie tempo utrzymało, to miałbym po... Czekajcie, to mielibyśmy dokładnie czterech po samonowaniu, po skończeniu samonowania, a i tak wydaje mi się, że miałem sporo pecha, bo no tak jak mówię, na tym banerze największą szansę mamy właśnie na Gojo, więc wydaje mi się, że summa summarum i tak można powiedzieć, że miałem dosyć dużo pecha, że do tej pory wypadło tylko dwóch, bo zdobyłem dużo innych. Okej, mamy Sang Jinwoo. <laughs> O, mamy trzeciego Gojo, fajnie. To mamy teraz 55 tysięcy na to, żeby... Czekajcie, tylko ja chcę najpierw sprawdzić jedną rzecz. Pójdźmy sobie, zróbmy Ascension na jakiejś jednostce. Weźmy na przykład Sasuke. Weźmy może tego z jakimiś najlepszymi statystykami, chociaż mój tak będziemy zmieniali. Dobra, weźmiemy go, spróbuję go ulepszyć. A, trzeba mieć jeszcze... Okej, trzeba mieć jeszcze jakiś przedmiot. Dobra, to unlucky trochę. Czy ja mogę ulepszyć jakąś postać? Ją będę mógł ulepszyć. Select. Do niej mam na pewno item. Mhm, do niej mam itemy, okej. I to odrobinę zwiększa statystyki, tak jak możecie sobie zobaczyć. Aha, to plus 3% damage'a, okej, to nie za dużo. Ascend, zróbmy Ascend i zobaczmy teraz. Chcę po prostu zobaczyć, czy jak ja bym ją ewoluował, to czy ona dalej będzie miała 3 gwiazdki. Wydaje mi się, że tak, natomiast wolę to sprawdzić i tak. Select.
Tak, w sensie dalej będzie miała gwiazdkę, bo ona miała gwiazdkę. Spoko, spoko, spoko. To to samo chcę zrobić z Gojo. Nawet jeżeli wiecie, to nie zwiększa damage'u jakoś dużo, tak widzicie, tam jest 3%, potem jest chyba 5%, czy coś takiego, to i tak chcę to zrobić, bo moim zdaniem, no wiecie, wymaksuję dzięki temu bardzo mocno tę postać. No będę miał po prostu jednego z możliwie najlepszych Gojo, jakich można mieć. No oczywiście dużo ważniejsze od tego akurat będzie, jaki trait mi się wylosuje do tego Gojo, ale i tak myślę, że będzie dobrze, nie? Mam też trochę traitów do losowania, mam trochę tych palców Sukuny, więc też możemy dokupić trochę traitów, więc no jest tutaj spory potencjał. Swift, no Swift mnie akurat nie interesuje, to nie jest Blitz, sobie zostawimy, tak mówię, jakby w przyszłości można było przerzucać traity między postaciami, to wydaje mi się, że warto sobie zostawić kilka postaci z takimi fajniejszymi traitami. Jeżeli nie wiecie, jakie traity są mocne, to no w sumie tak z pamięci wam nie powiem, <laughs> ale to możecie sobie podejść do Madary, to zaraz i tak, jak nie wiecie, gdzie on jest, to zaraz ja i tak to będę robił, tylko skończymy summonować i wtedy słuchajcie, jak sobie pójdziecie do tego Madary, to on tam ma, im rzadszy trait tak naprawdę proste, tym jest lepszy. <laughs> Long story short, tak to działa. Tak naprawdę. Dobra. Szkoda w ogóle, że nie można gwiazdek też zwiększać legendarnym postaciom, chociaż to by było bardzo proste. Tak widzicie. W przypadku legendarnych postaci podejrzewam, że no nie byłoby to jakoś super, super trudne. Najważniejsze w ogóle w tej grze są ewolucje, one najwięcej dają. Okej, mamy Gojo, czyli czekajcie, mam 4 Gojo. Czy nie potrzebuję już więcej nawet rolować na tym banerze. I zostało nam 45 tysięcy gemów. No czekajcie, ile żeśmy nowych w ogóle mityków zdobyli? Mamy trzech, można przefiltrować to jakoś? Przefiltrujmy po mitycznym, apply. Dobra, mamy tak, czterech Gojo, czterech Gojo, zgadza się, trzech Itadorich, mamy jednego tego Choso, mamy tego Sung Jinwoo, mam raz, dwa, mamy tylko dwóch, spoko. Nie no, fajnie, to czekajcie, ja mogę teraz w takim razie zrobić Ascension dla Gojo, tylko muszę wybrać, który bym chciał, żeby został. Oni wszyscy mają kiepskie statystyki w sumie, więc wybierzmy sobie go. O, nie można go! Ty, a dlaczego? Select. Only unascended units will be consumed. Aha, to niezły scam. On po prostu już jest tak jakby ascended, tak? Okej, trochę dziwne, nie kumam tego. Myślałem, że to będzie tak działało, bo jak tak, to trochę zmarnowałem dużo gemów, nie? No ale widzę, że nie można.
No trudno. Dobra, obojętnie. Na razie go ewoluujmy po prostu. Zobaczmy, co jest potrzebne do ewolucji. Na pewno tak. Potrzebujemy dwóch tych palców, nie palców, tylko dwóch oczu. <laughs> Six eyes potrzebujemy. Je można kupić tutaj za palce Sukuny. Więc kupujemy raz i kupujemy dwa. Super. Resztę będę mógł wydać na traity, ale zanim wydamy na traity, to muszę zobaczyć, czy mam wystarczająco rzeczy na ewolucję. Bo wydaje mi się, że może mi odrobinę brakować jakichś rzeczy, więc sobie to ogarnijmy. Select. Wybierzmy Gojo. Brakuje mi red i blue po pięciu. Brakuje mi po pięciu red i po pięciu blue. No dobra, no to zróbmy tak. Blue, amount 5. Będzie mi teraz brakowało zielonej pewnie. I red brakuje mi dwóch. Ale spoko, bo zieloną możemy dokupić. No, trzeba trochę tych materiałów, żeby tego Gojo ewoluować. O nie, mamy wszystko. Super. Gojo Infinity, tak jak widzicie, tak to wygląda. No i co? Robimy Evolve. Robimy Evolve i tak oto wygląda nasz Gojo. <laughs> Na razie nie mamy żadnych traicików, więc może tym się teraz zajmijmy. W tym momencie mam totalną biedę, jeśli chodzi o materiały. Zobaczcie, no kiepsko, szczególnie o te greenstone'y. Dobra, może zajmijmy się traitami w takim razie. Trait reroll. Gdzie jest nasz Gojo? A, to tak nie działa, tak? Nie można secretom. A nie, dobra, ja mam filtr włączony. Już się przestraszyłem. Apply. Już się przestraszyłem, że nie można secretom tych traitów rolować. <laughs> Okej, select. No i co? Reroll. Zobaczmy. Range 2, słabo. Marksman, słabo. Fortune, to jest dobry trait, ale tu macie w ogóle trait index. Celujemy, no, w którąś z tych na 0,5, nie? Od 0,5 w dół. Dobrze by było. Swift, Swift, Blitz. Blitz tam 1,8%, więc Blitz nie jest w sumie taki zły. Oho, dobra, okej. <laughs> Ale fart. 0,1% to jest najlepszy możliwy trait w grze. Zrobiłem to w 20 rolek. <laughs> Czy w 15, więc to jest bardzo dobry wynik. Plus 300% damage'a, minus 10% speed ataku, 5% range'a i jeden placement limit, czyli możemy tylko raz postawić tego Gojo, ale zadaje on chore obrażenia. Reroll statystyk oczywiście w tym momencie wchodzi. Tutaj, let's go. Rerollujemy wszystkie na razie. Reroll all. A, tu mamy A. Ja bym dalej wszystkie rerollował.
Okej, mamy Z na ataku. Z na ataku to jest bardzo dobry wynik. Nie wiem, czy chciałbym to zmieniać. W sumie. Moglibyśmy jeszcze próbować, ale nie wiem, czy to nie jest bycie łapczywym, nie? Tu mógłbym pojedynczo zmieniać statystyki. Mamy 27 tych stat. No na damage'u jak mamy Z, to on będzie zadawał chore obrażenia. Dobra, no jeszcze spróbujemy. A może no właśnie, no bo mamy tą Z-kę, to jest dobry wynik. Dobra, spróbujemy pojedyncze statystyki. Wydaje mi się, że speed attack będzie najważniejszy teraz. Zobaczmy. No niestety, nie rolnęło tutaj nic ciekawego. No nie wiem, ZCC to jest takie sobie. Przerolujmy całość. Trudno. Teraz wszystko C. Teraz będę żałował, zobaczycie. Okej, Z+. <laughs> Z plus BB. No to jest lepsze niż mieliśmy, spoko. Z plus weźmiemy. Na razie. Na razie nie mam nic lepszego do zrobienia. Ej, strasznie szkoda, że nie można zrobić tych ewolucji. W sensie, że nie mogę tego Ascension na nim zrobić. Czy na Itadorim jest tak samo? Tak swoją drogą? Że nie da się zrobić tego Ascension? Na Itadorim chyba się dało. Czekajcie, no w sumie to nie wiadomo, bo ciebie nie mogę. Select. Ciebie też nie mogę. Może się będzie dało później. Może to jest błąd, bo tak w ogóle, no mówię, wyświetlają się jako jednostki, które niby można, ale jednak nie można, więc trochę dziwne. No nic, w każdym razie, no to nie muszę w ogóle dokupować żadnych traitów, ale i tak już to zrobię, bo w tym sklepie, bo te traity to jest najlepsza rzecz, jaką można kupić w tym Cursed Shopie. No tutaj statystyki, rolling unit, substats, to do rolowania wszystkich statystyk, to jest do rolowania tych pojedynczych. Tak, ten super substat. No to zobaczcie, tutaj też można ich tego trochę kupić. Ale oczywiście najważniejsze do kupienia są te traity, to wam od razu powiem. To jest możliwie najlepsze, co możecie kupić, bo traity naprawdę dużo w tej gierce zmieniają, więc no po prostu polecam. Tak jak widzicie, no plus 300% damage'a, więc no mega dobrego tego Gojo zrobiliśmy w sumie. I to nawet nie za wszystkie gemy. Jak za cenę, jaką wydaliśmy, w sensie wydaliśmy 40, no nie 40, wydaliśmy niecałe 100 tysięcy gemów. Moim zdaniem spoko. Taki wynik jest naprawdę mega, mega zadowalający. Ja w ogóle jeszcze będę musiał tutaj grać te rajdy stare na Rengoku, bo tutaj też można te traity pokupować, bo ja ich w ogóle nie grałem, więc też fajnie, że jakby Rengoku został. No i czekajcie, czy ja w takim razie chcę Gojo wziąć za Igris? W ogóle mógłbym też Igris poulepszać. Zastanawiam się, a Igris da się wrzucić do tego Ascension? Bo jej też mógłbym pogrindować trochę Igris więcej. Mógłbym trochę więcej Igris pogrindować, bo jestem ciekaw, czy ją się da wrzucić. Filter, czekajcie. Apply. Select.
Okej, tylko mityki mogą być. Czyli jej się nie da. Czyli każda kolejna kopia akurat w przypadku Igris nic nie zmienia. W porządku, w porządku. Dobra, to zastanawiam się w takim razie, czy z jakiej jednostki ja chcę zrezygnować i chyba zrezygnuję sobie po prostu z Sakury w tym momencie. Unequip, bo w momencie, w którym mamy Gojo, no to proszę ja was, <laughs> bez większych problemów wydaje mi się, że powinniśmy sobie radzić. Zobaczcie, 2,5 tysiąca damage'a. Od takiego ataku zaczynamy. A w ogóle ja mogę wbić poziom wyższy i chyba sobie to zrobimy. Feed. Mam trochę jedzonka. Zastanawiam się, czy mogę add all. Mogę mu wbić od razu 60 z marszu, więc robimy feed i zobaczmy teraz, jaki damage ma. 10 tysięcy. Bez żadnego ulepszenia. Do tej pory, dla kontrastu, moja najlepsza postać miała 2,5 tysiąca, on ma 10 tysięcy, więc no ten damage jest chory. 10 200, więc no mówię, to jest mega, mega OP. Dobra, słuchajcie. Jeszcze tylko muszę iść do sklepu tutaj, do merchanta, kupić za golda, bo skoro zdobyliśmy tyle golda, zobaczcie, tu można właśnie te substaty również pokupować, więc to jest całkiem spoko. Możemy sobie, na pewno będę próbował pojedynczymi rolkami temu Gojo jeszcze zwiększyć. Tu możemy te... Okej, zróbmy tak. 12 aż można w ogóle tej zielonej esencji tu kupować, też jest spoko, warto kupić. Tego w ogóle nie kupowałbym <laughs> do wbijania poziomu bohaterom. No i zobaczcie, wydałem 50 tysięcy, nie? I tak codziennie 50 tysięcy w tym sklepie można wydawać, więc no to jest dosyć sporo. Tu mamy trochę gemów do odebrania. Tu będziemy mieli... Okej, dzisiaj już nie mogę nagrody odebrać. No mega, mega jestem zadowolony, nie? Mega jestem zadowolony, wynik bardzo dobry. Myślę, że też będę musiał pokombinować. No mam te Igris, więc myślę, że jej też mógłbym jakiś fajny trejcik spróbować wrzucić. Natomiast nie gram tak dużo Igris w tym momencie i nie wiem, czy będę grał. W ogóle chyba teraz mam całkiem przemocarne combo. Mam farmę, mam Igris, która tam chyba jakoś mega dobrze działa z tym Sung Jin-Woo. Mu mogę wbić chyba wyższy poziom. Tak w ogóle. Mu chyba mogę zrobić Ascension, zobaczmy. Ascent. Select. Możemy. I mu będę w stanie zrobić pewnie tak ze 3 razy nawet. Będę w stanie go zrobić na 3... Na 3... Raz, dwa... Będę w stanie, czy nie będę? Raz, dwa, trzy... No jeszcze jednego mi brakuje, żebym był w stanie go zrobić na 3 gwiazdki. A to na pewno prędzej czy później się zdobędzie. Teraz coś, nad czym baner, nad jakim będę chciał się skupić, to słuchajcie, będzie baner, w którym będzie Vegeta. Vegetę chciałbym też wbić na jakiś wysoki poziom.
No bo po prostu on też jest całkiem OP, mam 3 razy A na nim. Chociaż teraz nie wiem, czy jak mam tego Gojo, to czy i tak gra nie będzie się skupiała wokół grania Gojo i tyle. No nic, gruby odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie ciepło. Na pewno nagram film, gdzie testujemy tego Gojo. <laughs> No i co, do następnego. Cześć!